Elo, elo moi drodzy, z tej strony Simon i dzisiaj, a w sumie to chyba kanał pomyliłem, ale dzisiaj robię może nie zemstę, ale słuchajcie, odwdzięczam się Jeremiemu za te wszystkie pranki, co mnie robił, za to, że chciał mi wszystkie pety, zawsze mi zabierał, że ja się musiałem stresować przez niego czy coś takiego. I jak widzicie, jestem na jego koncie, bo ogólnie Jeremi teraz wyjechał, dlatego jak jest na kanale jeszcze i to będzie oglądać, to Jeremi, pozdrawiam cię serdecznie, a widzę, możecie napisać w komentarzu Jeremi miłych wakacji, to może wam przypnie serduszko, jak to odczyta. Dobra, ale zaczynając, jak zobaczcie, jestem na stronie Robloxa Jeremiego, dostałem się po prostu na jego konto, bo kiedyś mi podał hasło i patrzcie, Jeremi Gang, Jeremi ma swoją grupkę, ale co to są za ciuchy, mam pytanie, to są tylko 3-5 ciuszków, z czego <laughs> ostatnio było to na kiedy? No ale na pewno było dawno, dlatego zobaczcie, pożyczyłem sobie ze swojej grupy koszulkę specjalnie dla Jeremiego i nie wiem, widzę, dam wam to do kupienia tutaj. A wydaje mi się, że 10 rubux to jest optymalna cena i zobaczcie, widzę, jest taka koszuleczka, którą dosłownie sam robiłem, dlatego nie śmiejcie się, proszę, to jest pierwsza koszulka w moim życiu. Dlatego możecie to kupić, zanim Jeremi tu są z grupy, no chyba że tego nie ma zamiaru usunąć, to też możecie kupić i pomóc Jeremiemu. Możemy to nazwać koszulka włamanie. O, wydaje mi się, że jest okej, dlatego zapisujemy to i ciekawe, jak to będzie wyglądać. O, jest test, cyk. Ora, po długich poszukiwaniach udało mi się, zobaczcie, widzę, <laughs> jak ta koszulka wygląda. Jest tu Jeremi z petami, napis moi drodzy i z tyłu <laughs> takie coś, tak, to jest koszulka z mojej grupy. Ale myślę, że Jeremi się zdenerwuje, ale w sumie, żeby trochę, wiecie, nie było też dla Jeremiego za dobrze, to myślę, że możemy wydać troszkę tych... A, jeszcze odpalmy oczywiście boosty. No takie jajka wydaje mi się, że będziemy otwierać bardzo króciutko, ale oczywiście boosty sobie możemy dać na godzinę. No trochę Jeremi... Albo dobra, to na 2 godziny może, dobra. Jeremi, trochę ci tego zmarnujemy, ale to nie jest ci i tak potrzebne, bo sobie zawsze poradzi bez tego. I dobra, dajmy sobie autohacza może. Uuu. Nie, <laughs> Jeremi nawet tylko po jednym jajku może otwierać i... No, basic, basic. Wydaje mi się, że to jest mega fajne. Ej, nie, dlaczego Jeremi tak wolno otwiera? A może jakiegoś Game Passa mu kupić? Co tutaj jest do kupienia? Nie, zobaczcie, same wszystkie basic. Jeremi ma takiego pecha na tym koncie, że to jest koniec. No nie. Dobra, i teraz... O, basic znowu. Ej, ktoś się zapytał, Jeremi, mogę S. Zaraz napiszemy, oczywiście. Oczywiście to ja prawdziwy Jeremi. Ej, dobra, to niech on sobie to zrobi tego SS-a i wiesz co, jednak otworzymy sobie te jajka za pół miliona, bo ja myślałem, że Jeremi ma, czy można otwierać po 3 jajka. On ma tylko jedno, dlatego chyba może jakiś Golden Huge tam drobię, coś takiego? <laughs> Nie, to chyba nie to, ale dobra, otwieramy dalej. Z drugiego jajka mamy Golden Fence, nie, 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 to chyba nie to. Nie no, same basiki lecą. Ciekawe, czy jest w ogóle jakaś, jaki, nie wiem, procent szans na tego mityka, <laughs> ale widzę, że już na pewno bardzo mały. O, i Jeremi ma full inventory, co jest grane? Dobra, to trzeba mu coś przerobić. Dobra, i wydaje mi się, że Jeremi ogólnie by się nie zezłościł, jakbyśmy, co możemy tu być? Takiego fajnego mythicala ma jednego, to jest już starego update'u na 13%, no wiadomo, wiadomo, że co się chodzi. Uwaga, cyk i Violet. No nic, zero, nic nie szkodzi, Jeremi, mamy kolejnego pecika, może ten ci siądzie i się uda na szczęście. Dobra, znowu się niestety nie udało. <laughs> Nie, Jeremi, ja się przepraszam, no co teraz robię, ale ja tylko chcę ci pomóc, tak, aby zrobić oczywiście Golden Peta, szybko rób się. Oczywiście z ostatniego peta teraz nam wchodzi i uwaga!
Dobra, widzę, nie musi Jeremiemu, proszę, że mu zmarnowałem kilka petów, ale to połączę mu teraz wszystko w jedno i na pewno będzie miał peta jednego. Dobra, cyk i zrobiliśmy mu pecika. Gdzie on jest? Ile ma mocy? <laughs> Nawet nie mam pojęcia. Ej, zobaczcie, ilu Jeremi ma tych rainbow. Dobra, to akurat możemy to myślę, że udaje się coś na Dark Matter zrobić. Tak, wiecie, oczywiście najdłużej jak się da. Okej, let's go, let's go, widzę. Mamy tutaj taką kolejeczkę, to myślę, że damy sobie na 5 dni. Jeremi sobie trochę poczeka, akurat może start wróci czy coś. Uuu, jakiś fajny pecik do odebrania, dobra, to odbierzemy, ale Jeremi ma tego dużo, nawet za 7 godzin coś się odbierze nawet. Ale dobra, skoro jeden nam się skończył, to dajmy jeszcze kolejny. Nie, o nie, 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 za Robux, Jeremi wtedy by mnie zabił, w sumie nawet szkoda by mi trochę było. Ale może następna rzecz, czy możemy jeszcze coś wsadzić, czy nie? Dobra, kolejka ma już pełna, czyli Jeremi chyba coś podejrzewał może, że sobie zablokował tą kolejkę, ale cyk, nie jestem aż taki zły, zobaczcie, najlepszego peta z reality mu zrobiłem. Nie no, dobra, za to Jeremi to <laughs> wydaje mi się, że powinien się cieszyć. Dobra, następną rzeczą, wydaje mi się, że jak pootwieramy sobie trochę banki widzów, to nic się nie stanie. Mandy, no Mandy ma trochę tutaj dużo, Jeremi ma już kilka zaproszeń od widzów, dobra, nie wiem, kogo to jest bank, mam nadzieję, że mogę z tego wyjść i że Jeremi się nie obrazi. Z banku Mendiego, dobra, z banku Mendiego też <laughs> sobie wyjdziemy. Jeremi jakby się zważył, uuu, jaki bank Jeremi, może by tu... O, dobra, wpłacimy Jeremu jego wszystkie gemy do banku i ciekawe, czy się zdziwi. <laughs> Co jest, ej, co to jest za błąd jakiś dziwny, nie da się nigdy wpłacić wszystkiego, to jest ten głupi pet simulator. Zobaczmy, co widzowie mogą wysłać tutaj Jeremiemu. Dobra, pierwszy bank akceptujemy i podobno jak, o, jak coś pisze, dobra, to trzeba pomóc, oczywiście widzę. Jeremi, nie, myślę, że nie brakuje ci petów, to damy tutaj jakieś Rainbow Sand Pose. Uuu, zobaczcie, tutaj pierwszy bank zrobiony, bo tam nie dało się tych petów nieco wpłacić, nie wiem, to jest nie tak. Ale to najlepszy pet to jest 300 bilionów, jak teraz się uda, to może byśmy rzucili czymś lepszym, zanim bo Jeremi ma dużo, na przykład, o, te co odebraliśmy niedawno, to są mega sobie peciki, mi się zdaje. No i znowu robię to szybko, dobra, wychodzę z tej gry, to jest słaba gra Pet Simulator. Ara, widzę, powracam do gry, mam nadzieję, że tym razem nic się nie zbaguje i że na szczęście będę mógł te pety rozdać, bo nie wiem, ja cały czas już mniej mi się chce grać w tą grę nawet. Ale uwaga, mamy ten sam bank i teraz, czy się uda, proszę, proszę, uda się, dobra, Jeremi, to ci jest niepotrzebne, damy tak 2 tryliony, cyk, proszę, proszę, musi się udać, musi się udać, jest sukces! Dobra, dlatego Adam CP12PL1, ten pet jest od Jeremiego, no nie, on nazywa się na następny. No nic, no to Jeremi jednak będzie, już go nie odzyskasz nigdy, no <laughs> przepraszam, ale to dla widzów, dlatego w dobrej woli. Zobaczcie, tutaj ktoś ma tylko 402 tysiące. Dobra, to my możemy tu coś wpłacić. Dajmy mu na przykład takiego za 1 trylion pecika, bo Jeremi jeśli powiesz, i daj tak 10 bilionów, znaczy 10 milionów, cyk, dobra, uwaga, dajemy depozyt i <laughs> udało się sukces. Dlatego Gramolan, proszę bardzo, dla siebie. Nie, ej, bo ja miałem, wydaje mi się, że miałem ocenić tylko banki, jak chwilę rozdaję pety Jeremiego. Co tam pisało? Tam chyba nie można było wbić, cyk, dobra, jesteśmy. Uuu, zobaczcie to widzę, tu nie jest nic puste. Czy któryś nazywa się dla Jeremiego, to przynajmniej byśmy odebrali. Nie, ale przynajmniej jeden z nich nazywa się Bentley. No skoro żaden nie... Uuu, jakiś... Ej, to, co to jest? Nawet ekskluzyw jakiś jest bardzo fajny. Ale najlepszy pet, no to nie, dlatego cyk, dajemy standardowy peta Jeremiego za 1 trylion. I o, proszę, jest najlepszy. 205 milionów diamentów, dobra, to jest akurat mega dużo. Dobra, i teraz weźmy sobie ostatni bank. To ma 30... Nie, ten bank jest akurat troszeczkę słaby, ale tak się składa, że Jeremi akurat ma dobre pecik, dlatego royalty, o nie, ale Jeremi będzie zły na to na mnie, mam nadzieję, że... <laughs> Proszę, zostawcie łapkę w górę, aby Jeremi chociaż na mnie nie zdenerwował, czy coś takiego. O nie, to jest pet dla Jeremiego, dlatego nie oddaję, bo to jest od jakiegoś widza. Weź Katy Bank i poczekaj. Czemu Jeremi sobie zapisuje jakieś słowa na tych petach? Dobra, dawaj i poczekaj, nie będziemy czekać. Ale Cyk za 1 trylion, nie, wydaje mi się, że Jeremi będzie mega zły trochę na mnie, ale skoro zrobiliśmy miejsce, to możemy wrócić oczywiście do otwierania jajek Jeremiego, aby wydać mu jak najwięcej tutaj końców i może za diamenciki by coś przydało się kupić. Dobra, to też trzeba oczywiście za chwilkę sprawdzić. Ale lecimy dalej z tym otwieraniem, mamy wszystkie boosty, jakaś fajna legenda chociaż dla Jeremiego, bo nie był aż taki zły na mnie. No dobra, to nie wygląda jak legenda, na to, nie milion jest problem, ale tu musi w końcu tam dropnąć, no teraz uwaga! No, <laughs> to chyba nie jest to. O, ej, zobaczcie, to widzę, jest pierwszy epic, ile taki epic może mieć? Proszę, proszę, nie otworzyło się, cyk. Taki jeden epic ma 1 trylion prawie, ale no i tak jest słaby. Czy zdąży Jeremiemu się założyć? <laughs> Chyba nie, dobra. Nawet Jeremi ma już lepsze pety, a Jeremi ma z tamtego wcześniejszego update'u. Lecimy dalej, legenda, teraz musi wpaść legenda, albo złoty Mythical, albo Rainbow, to było naprawdę mega kozackie wtedy i... O, dobra, kolejny epic, więc może zrobić na Rainbow, jak się uda. No albo jak się nie uda, to my oczywiście też to zrobimy na Rainbow i jak najwięcej tych epików, aby było jak najwięcej szans, bo jednak nie chciałbym tego Jeremiemu stracić, bo Jeremi się starał to wbijając. Dobra, widzę, że zostało 8 ostatnich milionów. 8 ostatnich milionów i same basic lecą. No jak to jest możliwe w ogóle? Dobra, cyk, teraz przydałaby się jakaś legenda. Legenda albo epic, zobaczcie, dwa epiki dropliśmy i jeszcze chociaż jedno, aby było jak najwięcej procent szans, aby... Bo szczerze, jak coś się nie uda, Jeremi będzie strasznie mega stratny i wydaje mi się, że zły. Ale widzę, napisałem w ogóle na grupie, że nowa koszulka jest w sprzedaży, dlatego w sumie zobaczcie, ona nie jest aż taka najgorsza, jak na pierwszym koszulku no jest spoko mi wyszło. Ale teraz czym nie, nic nie wydropiliśmy, oh no, to będzie naprawdę mega tragiczne. Ale tepamy się na mina i proszę, jak to nie wyjdzie, to Jeremi myślę, że już nawet nigdy o tym nie... Uuu, petów nie policzy. Co tutaj masz, Jeremi? 29%. Jak to zrobimy i to stracimy, to będzie już permanentne i nie da się tego zrobić, dlatego najpierw musimy to wyczuć, cyk. Teraz nic się nie udało, okej, ale teraz dajmy sobie to, cyk. I to jest 63%, dlatego to na spokojnie siada i to robimy sobie, tak, o, <laughs> tak jak mówiłem. I teraz uwaga, lecimy sobie, mamy 29% tylko jak to siądzie, to będzie mega na plus i proszę, dla Jeremiego, Jeremi, tak. <laughs> Nie, nie, dlaczego? Jeremi ci to oddam, jak to oglądasz kiedyś. Napisz do mnie coś i ja ci to oddam. O, widzisz, oddałem ci sukces. Zobaczmy, czy ten pet, chociaż co zrobiliśmy, czy się przyda Jeremiego. 1,3 tryliona i to jest na Rainbow, no tak. Tak średnio bym powiedział. Ale widzę, więc przydałoby się pozbyć tych dowodów zbrodni, dlatego czy można było trade... O, może wysłać trade'a Wiktorowi. Akurat Wiktor jest tutaj jedną osobą na serwer, dlatego wysyłamy, cyk. Pozbywam się dowodu, dobra, to chyba możemy mu dać, cyk, tego ekskluzywa nie, no bo ten ekskluzyw jest jednak dużo warty, bo na XL 13%. Hacket Cat, cyk, i to i gems. Dla ciebie. A, to jest dla ciebie, to od widzów nie dajemy, cyk, za free. Tak, przecinek, pozbyłam się dowodów, nie mów <laughs> nic Jeremiemu, dobra. Szczerze mam nadzieję, Jeremi, pamiętaj, jak to oglądasz, to ja ci to naprawdę dodam. Widzę, jak no możesz ci to zostawić łapeczkę w górę, bo chociaż nie był aż taki zły na mnie. Ale uwaga, ready, czy on zaakceptuje? No to jest za free, free peciki, to nie tak, że po prostu muszę się dowodów pozbyć, dobra, Wiktor to akceptuje. O, Wiktor wysłał zaproszenie do Jeremiego, czy tak można robić? Dobra, może, to jest dobry dzień dzisiaj dla Wiktora, dlatego... <laughs> Nie, nie, to będzie złe, ja się boję, co się to stanie. Ech, dlatego widzę, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu do końca. Przypominam o tym, że takie koszulki są już dostępne na grupie Jeremiego. Możecie wbić i sobie taką koszulkę kupić, wtedy Jeremi będzie na pewno mniej zły na mnie. Bo w sumie na zrobienie tej koszulki też wydałem robuxy. Dlatego ja wam bardzo dziękuję za oglądanie filmu do końca. Pamiętajcie subskrybować kanał Jeremiego, zostawić łapkę w górę i trzymajcie się i narka, moi drodzy. O, na koszulkę zoom. O, moi drodzy.